Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję ani się z ludźmi nie liczę, to jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie przychodziła bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia mówi. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Zapewne zdarzają się w naszym życiu także takie sytuacje, w których chcielibyśmy coś osiągnąć, czy do czegoś dojść, a mimo wielokrotnych prób nam się to po prostu nie udaje. Kiedy jednak czegoś człowiek bardzo pragnie i czegoś bardzo chce, to nieraz podejmuje różne środki, chwyta się różnych możliwości, którymi tak jakby próbuje osiągnąć dany cel. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, że kiedy człowiek jest wytrwały, kiedy jest zdecydowany, kiedy można powiedzieć, że idzie naprzód z pewnym uporem, to właśnie mimo tego właśnie uporu nieraz się udaje to osiągnąć. Ale tak jest właśnie w życiu, można powiedzieć, codziennym, kiedy myślimy o swoich marzeniach, swoich pragnieniach, o tym, żeby zdobyć kolejny szczyt w górach, żeby poprzez Kasprowy Wierch pójść później na Rysy, dalej na Gerlach, później jechać w Dolomity i tak jakby pokonywać kolejne przeszkody, <clears throat> kolejne sytuacje. Tak samo kiedy człowiek dorasta, najpierw ma swoje plany odnośnie szkoły, chce dostać się do wymarzonej szkoły licealnej, później studia, konkretne studia, później zdobycie pracy, godziwej zapłaty za tą pracę, później rodzinę i tak dalej. To są kolejne takie marzenia, kolejne kroki, które człowiek sobie stawia i próbuje tak jakby je realizować. Rzecz inaczej się jednak ma, kiedy chodzi o modlitwę. Rzecz inaczej się ma, kiedy chodzi o swój rozwój duchowy. Czy właśnie <clears throat> troszcząc się o swojego ducha, troszcząc się o swój rozwój duchowy, czy jesteśmy tak samo zapobiegawczy, czy jesteśmy tak samo uparci, tak samo pragniemy swojego rozwoju, jak właśnie zdobywając te rzeczy, można powiedzieć, inne, te, które są z boku, które też są dla nas ważne, ale są z boku.
Życie pokazuje nam i prawda życia pokazuje nam, że często czujemy się zgorzkniali, mimo iż to wszystko, co chcemy, <clears throat> udaje nam się dosięgnąć. Możemy mieć dużo pieniędzy, możemy mieć dobrą pracę, a często na twarzach ludzi pojawia się smutek i zgorzknienie. Jakby brakowało prawdziwego szczęścia, jakby brakowało prawdziwego tego pragnienia, prawdziwego marzenia. Kiedy nie ma zgody między życiem duchowym, a między życiem takim codziennym, między życiem ludzkim, to tutaj właśnie pojawia się często grymas na naszej twarzy, może na twojej twarzy. Dlatego też dzisiejsza Ewangelia o wdowie, o ubogiej wdowie, która, można powiedzieć, nie miała nic, bo została już pozbawiona statutu społecznego, była poza marginesem jakiejkolwiek pomocy, dlatego że wdowami w okresie właśnie życia Jezusa nikt tak jakby się nie opiekował. W momencie, kiedy traciła męża, traciła kobieta swój status w ogóle społeczny. Wdowa, która przychodzi do sędziego, który jest bezwzględnym sędzią, jak mówi ewangelista, Boga się nie bał, nie liczył się z ludźmi, czyli można powiedzieć prawdziwie jest obojętny ateista, zobojętniały na jakąkolwiek krzywdę społeczną. Jeżeli nawet on wysłuchuje prośby wdowy, która być może przychodzi prosić znowu o odroczenie spłaty jakiegoś długu, bądź w ogóle o darowanie długu, bądź o przygarnięcie ją, wzięcie w obronę, jeżeli on nawet tak jakby ulega słowom wdowy, to jak bardzo mocno musi ulegać słowom też prośby człowieka sam Bóg. Jak mocno musi ulegać prośbie człowieka mocno sam Bóg. I tu właśnie Jezus mówi, czyż Bóg nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? Dniem i nocą to znaczy nieustannie, którzy są wytrwali w tym wołaniu, którzy nieustannie wołają. Dzisiaj Chrystus wzywa nas do tego, żebyśmy byli wytrwali na modlitwie, żebyśmy byli wytrwali w swoim pragnieniu też kroczenia za Chrystusem. Jeżeli podejmiesz swój wysiłek, czy to właśnie poprzez taką regularną, codzienną modlitwę, czy poprzez czytanie Słowa Bożego, czy poprzez nawet to, że <laughs> będziesz co tydzień chodzić do kościoła, bo może czasem też to ci się nie udaje.
I jeżeli w tym wszystkim i to wszystko oddasz Panu Bogu i zawierzysz Mu ten problem, tę trudność, ten brak tej wytrwałości i gorliwości, to bardzo możliwe, że się nie obejrzysz, jak duże owoce może to przynieść w sobie. A może to też jest krok i wezwanie dla Ciebie, żebyś w końcu przeżył rekolekcję, żebyś może pojechał na rekolekcje ewangelizacyjne, żebyś może poszedł do jednej czy drugiej wspólnoty, czy to będzie Ruch Światło Życie, czy Przymierze Miłosierdzia, czy spotkania charyzmatyczne, czy cokolwiek, co może pobudzić Twoją wiarę, co może pobudzić Twojego ducha, to to już będzie Twoja odpowiedź na dzisiejsze Słowo Boże. Wytrwałość na modlitwie. Spróbuj zawalczyć o nią także Ty. Niech każdy z nas walczy o wytrwałość na modlitwie. Dlatego, że tak jak mówi Jezus Chrystus dzisiaj, ten, kto będzie wytrwały, ten, kto można powiedzieć, że wytrwa do końca, ten będzie wiecznie szczęśliwy. Będzie wiecznie szczęśliwy, kiedy Syn Człowieczy przyjdzie. Bo jak mówi ewangelista, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? To znaczy na końcu czasów. Czy Jezus Chrystus będzie miał z czego Ciebie, o co Ciebie zapytać? Jaka była Twoja wiara? Czy wtedy nie pochylisz głowę do dołu? Czy może raczej pochylisz głowę, podniesiesz głowę do góry i z radością wejdziesz w ramiona Ojca?